Wyobraź sobie, że chcesz odwiedzić popularną stronę internetową. Wpisujesz jej adres w przeglądarce, ale przypadkiem robisz literówkę, na przykład zamiast google kropka com wpisujesz google kropka com. Wydaje się to niewinną pomyłką, prawda? Niestety, cyberprzestępcy często to wykorzystują i rejestrują takie domeny, które wyglądają prawie tak jak prawdziwe. To właśnie nazywamy atakami typosquattingowymi. Jak to działa? Osoby atakujące tworzą fałszywe strony, które mogą wyglądać niemal identycznie jak oryginały. Mogą próbować wyłudzić Twoje dane logowania, numery kart kredytowych albo zainfekować Twój komputer złośliwym oprogramowaniem. Jak można się przed tym chronić? No to kilka prostych wskazówek. Sprawdzaj dokładnie adres U R L. Zanim klikniesz w link lub wpiszesz adres strony, zwróć uwagę na drobne literówki lub dziwne rozszerzenia, na przykład kropka net zamiast kropka com. Korzystaj z zakładek. Zamiast ręcznie wpisywać adresy, zapisuj najczęściej odwiedzane strony w zakładkach przeglądarek. To gwarantuje, że zawsze trafisz na właściwą stronę. Używaj menedżera haseł. Menedżer haseł automatycznie uzupełnia dane logowania tylko na poprawnych stronach. Jeśli adres U R L będzie nieprawidłowy, system nie wypełni danych, co może Cię zaalarmować. Aktualizuj przeglądarkę. Nowoczesne przeglądarki często ostrzegają przed odwiedzeniem podejrzanych stron. Upewnij się, że korzystasz z najnowszej wersji. Pamiętaj, że czujność i zdrowy rozsądek to Twoje najlepsze narzędzia obrony.